Assalamu alaikum, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jest piątek i został nam dokładnie tydzień do Ramadanu. Ale od początku. Co to jest właściwie ten Ramadan? Jak już e, kiedyś wspomniałam, muzułmanie raz w roku mają taki szczególny czas, taki szczególny miesiąc nazywany Ramadanem. Jest to miesiąc, w którym muzułmanie wierzą, że został zesłany prorokowi Muhammedowi, pokój z nim, Koran. I na pamiątkę tego wydarzenia muzułmanie właśnie, tak jak zalecono w tymże Koranie, poszczą przez miesiąc. Poszczą od świtu do zachodu słońca. Na czym polega muzułmański post? Muzułmański post to przede wszystkim nie spożywanie żadnych pokarmów i nie picie żadnych napojów, nawet wody, od właśnie świtu do zachodu słońca. W tym czasie również muzułmanie nie mogą ani palić papierosów, ani współżyć ze swoim współmałżonkiem. Nie mówiąc już o innym współżyciu nie ze współmałżonkiem. Jest to też czas, który warto poświęcić na recytację Koranu, na dodatkowe modlitwy, na dodatkowe jałmużny i wszystkie, wszystkie dobre uczynki są bardzo mile widziane w islamie, a szczególnie właśnie w tym czasie Ramadanu. Muzułmanie wierzą również w to, że szatan jest w czasie Ramadanu zamknięty w piekle. Więc na tej ziemi nam tutaj nie miesza, nie podszeptuje nam złych rzeczy, złych czynów, nie podpowiada nam, żebyśmy robili. Więc ten post w Ramadanie jest nam jakby przez Boga ułatwiony i warto wtedy właśnie w tym czasie skupić się nie tyle na tym, że nie jemy i nie pijemy, tylko na tym, żeby stawać się lepszymi ludźmi, lepszymi muzułmanami, starać się właśnie wykonywać jak najwięcej tych aktów czci oraz tych y, dobrych czynów. Jeden z y, dobrych czynów, który jest y, bardzo y, właśnie poważany w czasie Ramadanu, jest to y, karmienie ubogich ludzi i karmienie też innych poszczących. Ten, kto właśnie w czasie Ramadanu daje posiłek temu, który również pości, otrzymuje nagrodę, tak jakby on sam pościł, bez umniejszenia nagrody tego poszczącego. Więc myślę, że, że warto dzielić się jedzeniem, a w czasie Ramadanu szczególnie warto się tym jedzeniem dzielić.
I tutaj zaznaczę, że wiele osób pyta, czy ten obowiązek postu jest dla wszystkich. Więc tak, w islamie każdy ma obowiązek poszczenia w miesiącu Ramadan, ale jeżeli chodzi o to nie, powstrzymanie się od spożywania pokarmów i picia wody, jeżeli ktoś jest chory, jeżeli jego choroba jest stwierdzona przez lekarza, że post mógłby zagrażać jego stanowi zdrowia czy nawet życiu, to wtedy taka osoba nie pości. Jeżeli to jest choroba przewlekła i ta osoba nie ma możliwości później odrobić tego postu, czyli pościć w innym czasie w ciągu następnego, kolejnego roku do następnego Ramadanu, odpościć te ramadanowe dni, to wtedy taka osoba ma obowiązek za każdy dzień postu ofiarować posiłek ubogiej osobie. Czyli takie bardzo, bardzo humanitarne rozwiązanie. Jeżeli nie możesz pościć, nie masz możliwości tego postu odrobić w innym czasie, nakarm tych, którzy potrzebują. I za każdy dzień postu właśnie nakarm jedną osobę. Czyli jeżeli Ramadan ma czasami dwadzieścia dziewięć, czasami ma trzydzieści dni, to ile osób będzie dzięki temu nakarmionych. Myślę, że to jest cudowny i taki piękny akt dobroci od Boga, że z jednej strony daje nam taką dyspensę, a z drugiej strony właśnie pozwala nam odrobić to w sposób, który będzie również wspierał innych ludzi. Kolejną sytuacją, w której niektórzy nie poszczą, jest na przykład ciąża. Kobieta, kiedy jest w ciąży, kiedy uważa, że ten post mógłby zagrażać jej zdrowiu czy, czy zdrowiu jej dziecka, wtedy ma prawo nie pościć i wtedy również te dni, jeżeli ma taką możliwość w ciągu kolejnego roku odrobić, wtedy odrabia ten Ramadan. Jeżeli takiej możliwości nie ma, również karmi osoby ubogie. Kolejną sytuacją, ja byłam w tej sytuacji w tamtym roku, jest karmienie piersią. Kiedy kobieta boi się o to, że jej pokarm albo jej zdrowie, albo że jej dziecko ucierpią ze względu na, na post w tym czasie Ramadanu, można taki post właśnie później odrobić. Kolejną sytuacją jest to, jeżeli ktoś jest w podróży. Jeżeli ktoś pracuje na przykład lub ma taki obowiązek, żeby gdzieś wyjechać w czasie Ramadanu i jest w podróży. W islamie podróż też ma pewne obostrzenia, są pewne zasady, jak liczymy tą podróż, od kiedy to jest już podróż.
E, o to warto zawsze zapytać e, imama lub jakąś osobę, która ma dużą wiedzę na ten temat, czy to już jest podróż, czy jeszcze nie. To wtedy też taka osoba może nie pościć w czasie podróży i później po powrocie odrobić lub w trakcie, kiedy już gdzieś e, będzie miał taką możliwość ta osoba, może to odrobić. Ma na to rok do kolejnego Ramadanu. Też byłam w takiej sytuacji w trakcie Ramadanu. E, miałam długą podróż, podróż samolotem i wydawało mi się to wtedy bardzo trudne, żeby pościć w trakcie tej podróży. I później właśnie po Ramadanie odrabiałam te dni postu. Także bardzo się cieszę, że Bóg dał mi możliwość też odrobienia tego postu i tego postu związanego z karmieniem i tego postu związanego z podróżami. Jest jeszcze jedna sytuacja dotycząca szczególnie właściwie tylko kobiet. Kobieta, która miesiączkuje, która w trakcie Ramadanu ma miesiączkę, wtedy ona nie pości w tym czasie miesiączki, nie pości, nie modli się i tak jak modlitw kobieta po zakończonej miesiączce nie odrabia, tak dni postu należy odrobić. Czasami zdarza się tak, że kobieta cały dzień pości i tuż przed przerwaniem postu orientuje się, że, że jednak w tym dniu pościć nie powinna, to wtedy cały ten dzień trzeba jednak od nowa odpościć i, i to jest wtedy jakby ten post w tym dniu nie był ważny. Myślę, że, że, że to tyle z takich rzeczy odnośnie Ramadanu, odnośnie tego właśnie, kto powinien pościć, kto nie powinien pościć. Oczywiście nie poszczą małe dzieci, poszczą osoby dorosłe, osoby dojrzałe. Warto dzieci zachęcać do właśnie robienia dobrych uczynków, do tworzenia na przykład dekoracji na Ramadan, do przygotowania wspólnie wieczornego posiłku z rodzicami. Warto, żeby dzieci właśnie zaangażować w ten czas Ramadanu, żeby dzieci wiedziały, że to jest taki szczególny czas. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Ramadanu, to zapraszam do zadawania ich w komentarzu. Postaram się, inshallah, jak Bóg da, na nie odpowiedzieć. Ramadan już za tydzień i myślę, że w tym czasie Ramadanu będą się pojawiać filmiki właśnie związane z Ramadanem. Myślę, że będzie też więcej, inshallah, filmików poświęconych duchowości, islamowi, więc wszystkich zainteresowanych zapraszam do oglądania, a niezainteresowanych też zapraszam do oglądania, bo może Was to zainteresuje. A na dzisiaj Wam życzę wszystkiego dobrego i miłego weekendu.
I z tego miejsca też chciałabym złożyć serdecznie życzenia najważniejszej osobie w moim życiu, pod której stopami jest raj. Także wszystkiego najlepszego, mamusiu, z okazji urodzin. Jeszcze raz sto lat, sto lat i całuski. Salam alejkum.